Ej, chodźcie, wystrzelimy kogoś z procy, skurwysyna.
Dobra, już ciągnę. Już ciągnę.
Hej, bo nie za oko.
Już ciągnę. Już ciągnę.
No i dobrze, dawaj go. Dawaj tego psa chujowego.
Ej, bo się pudełko.
Puść się tego gówna.
Rato.
Puść się. Puść się. Skakuj, skakuj.
No, hop, piesku, hop. Hop.
Nie.
Hop. No wskakuj to patalce.
No skakuj, bo ja chcę cię wystrzelić, jak minimajka z procy. Kurwa, weźcie mnie wystrzelcie z procy, a nie.
Mogę, bo ten mnie trzyma. Puść mnie, pedofilu.
Ja nic nie robię, dosłownie on utknął.
Jest okej.
Bo...
Weź.
Puść mojego przyjaciela, gwałcicielu. A! A! Dobrze! Ja cię pukam.
O!
Ja pierdolę.
Na co to trzeba zrobić? Biorę bombę i mam ją wysadzić, tak?
Chyba, nie.
Jest bomba?
You've just grabbed an instructional video. Hold it tight.
Pierdolam się, ale trzymaj tą bombę przy
Whenever
A czyli to jest bomba,
sobie.
you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes.
gulp. O, idę się wysadzić.
Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless.
Przycisk.
Tej temy się da jakoś użyć jakimś guzikiem?
No to jest kolejna bomba.
If there is no remote around, you
Albo to nie jest bomba.
Zostaw moją bombę.
may return to initial despair, or you may start looking for ways to
Czy nie wiem. Wywaliłem się na głupi ryj.
Zostaw bombę, furasie.
solve the puzzle instead.
Nie wiem, sorry.
Chyba to nie jest bomba, wiesz? No to musicie się jakoś bezpiecz, kurwa, nie?
No i jak?
Bo ja...
Nie no, nie wspinamy się, ja to specjalnie zrobiłem.
Bomba upadł.
Aaaa! Za dupę mnie trzyma! Za dupę!
Ja cię pieprzę.
A!
Trzymam cię! Nie złapałem! Puść mnie! Puść mnie, kurwa! Mój brat umarł.
Nie, trzymamy się z tym stylem.
A ty mnie trzymasz.
Wszyscy kurwa na takim łańcuchu?
Łapię cię za dupę.
Nie.
Łapię cię za dupę. Łapię cię za kutasa, szmato.
Da się to jakoś... Ale trzęsę dupcią.
No chuj.
Co ty robisz?
Pa, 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 jaki przysiad mogę zrobić.
Dobra, czekaj.
Pa, tak?
Lecz tak, lecz tak.
Co oni robią? Co oni robią?
Co oni robią? Co oni robią?
A lecę na dno, lecę na dno z wami.
Ale... Ja pierdolę.
I od razu kurwa drugi raz.
O!
Ej, bo ja przyszedłem... Aha, dobra.
Teraz się zaczyna. Dopiero.
Co tu trzeba zrobić? Czekoladowy ekspres? Ej, bo ja dalej nie wiem, jak się wspinać. Ja dalej nie wiem, co się tu robi, kurwa.
Trzeba takie zagadki chyba rozwiązywać, tylko wy jesteście tutaj przeszkodą, widzę.
To jest taka gra, kurwa, można sobie pograć. Chodź tutaj.
No, czego może...
Dosłownie.
A, pa, przeskoczę to.
Pa, łap mnie GameSteel z prawej!
Gdzie ty jesteś?
Pomóż mi, pomóż mi!
Idę.
Pomóż mi! Pomóż mi! Łap mnie za dłoń.
Złapałem cię?
Tak, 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 tak. Dobra, czekaj, puszczam prawą.
Dobra, trzymam się.
Dobra.
Ścianę się trzymam.
Dobra, dobra, dobra.
A czego reszta nam nie pomaga? Skurwysyny! Kurwa!
Dobra.
Pomóżcie nam, skurwysynki, ja... Co oni tam robią?
Ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Słyszę dźwięki jakieś tam dziwne.
O, dobra. Bo właśnie może nie o to chodzi. Chodzi tylko o to, żeby, wiesz, tam doskoczyć.
Może tak.
Pa, i idziesz tu. Patrz i robisz Super Sonika, nie?
Widzowie, dajcie kurwa lajka, dajcie kurwa lajka za te kurwa. Skurwysyny, dawajcie lajka, nie pierdolcie mi tutaj.
O. <laughs>
Kurwysynki, dajcie lajka.
No i spadłem.
Jeszcze przypominam, dajcie lajka, jak zapomnieliście.
Ale wiesz, o co chodzi? No właśnie, bo zapomnieliśmy, dajcie lajka.
Dajcie lajka, ej, dajcie kurwa lajka, dajcie kurwa, no. Za darmo taki content chujowy macie, no to znaczy zajebisty, fajny kurwa, no dajcie tego lajka, kurwa.
Ej, lepszy niż kurwa Igoryniu, nie?
No lepsi, właśnie kurwa, jeżeli nie lubicie Igorynia, dajcie kurwa lajka, jak można lubić takiego oszusta, kurwa, nawet na dramę nie odpowiedział. Kurwysyn. A poza tym wejdźcie na filmik i obejrzcie filmik o dramie i dajcie lajka tam.
Jeżeli lubicie oddychać, dajcie lajka.
I suba jeszcze dajcie.
Kurwa.
I wyślijcie filmik 5 kolegom.
Komentarz.
A jak nie macie kolegom, to nie wiem komu. To wejdźcie multikonta zróbcie i dajcie lajka, o.
To mamy i psu. Kurwa, puść to. Gdzie przycisk? Hopla! Dostałem osiągnięcie. Ukończ poziom pociąg.
O kurwa, spadłem od razu. Za to możecie dać lajka, widzowie, bo spadłem.
Dość.
Ja pier...
A tu skrzynkę trzeba przenieść.
Czemu luncha dalej nie ma?
Chodźcie, przenieśmy skrzynkę.
No.
Brawo, kurwa, udało nam się, widzowie, dajcie lajka za to.
Dobra. <laughs> Weźmy wypierdolmy luncha. On jest zbędny.
No właśnie, lunch. Oglądasz TikToka teraz jakiegoś?
Kurwa, wypierdalaj. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Widzowie, jeżeli mamy wypierdolić luncha, dajcie lajka, dajcie lajka, widzowie, dajcie.
<laughs> Ja pierdolę.
O, złapałem skrzynkę, więc możecie dać lajka jakiegoś.
Dajcie like. <laughs> Właśnie to chciałem powiedzieć, nie?
Nie zrzućcie tej skrzynki tylko. Ło. No, no, no. Oj, super. O, nie, a, zmierzyło mi.
Skurwysyny.
Dajcie lajka.
<laughs> Nie no kurwa.
No to jeszcze raz.
Daj to tam. Na górę. More, make more.
Ten, za daleko klawiatury mam mikrofon. Powinienem mieć mikrofon bliżej klawiatury, żebyście każdy mój guzik słyszeli.
<laughs> Dokładnie.
Tak jak spację pracy.
Taki przester, taki typowy.
O, tak o? Nie, chyba za daleko. Czekajcie może.
Kurwa.
Teraz słyszycie spację? Chyba nie, chyba za cicho jest.
A weź powtórz.
O, za cicho, za cicho, za cicho, ja już coś mówię.
No cicho, no cicho.
No nic, no nic. Potem będę mocniej klikać, widzowie, będę mocniej klikać w spację.
Pa! Jest kabel, mogę się powiesić.
Oj, super gameplay.
Dobra, wieszam się.
Na widzowie, na dużo lajków idę się powiesić, oczywiście nie w gierce.
Oj, chyba nie w tą stronę, <laughs> kurwa, zaskoczyłem. Dobra, patrzcie, to mój nowy apartament.
Jak mam tam do was iść?
Otwieram go właśnie.
Zeskocz z mapy i będziesz bliżej nas.
To mój nowy apartament. To jest apartament Young Multi. Zapraszam, zapraszam. Wjazd na chatę. Tutaj mamy tak, telewizor, dwie kanapy. Tutaj mogę ci zajebać poduszką. Dobra, jakoś jestem skurwysynem, więc wypierdolę głośniki przez okno.
Skurwysynem to jest Lang, bo nie chcę poprosić widzów o lajka, kurwa, słyszeliście to. Dajcie lajka, widzowie, dajcie lajka.
Dokładnie, potwierdzam, dajcie lajka, dajcie lajka.
Wypierdalam głośnik przez okno.
Dobrze, Lang, dobrze, good boy i tak dalej, i tak dalej.
<laughs> Widzicie? Tak. Telewizor, kurwa, przez okno, jazda. To wszystko dla was, widzowie.
A ty już tam dalej gdzieś jesteś?
Jazda.
Gdzie ty jesteś? W chałupie tej?
Ta. My telewizor wypierdalamy dla widzów. Tylko dajcie lajka, dajcie lajka. No od dołu, od dołu.
Dajcie lajka i suba dajcie jeszcze i użyjcie tego kodziku na tej jakiejś dziwnej stronie, której nie znam.
Od dołu, od dołu. O, dobrze, dobrze.
Teraz kanapa, teraz kanapa, kanapa.
Teraz kanapa. <laughs> Teraz kanapa. Rabujemy dom Kruszwila, kurwa. Dobra, kanapa, jazda.
No skocz z mapy.
A.
A, bo jak skoczyłem z mapy, to się obok was zrespiłem.
No, jakieś tam poduszki.
Ja pierdolę.
Dzieci jesteśmy...
Teraz to, teraz
Tac.
teraz.
Czekaj, czekaj, poduszki wypierdol.
Jakiś klocek właśnie taki.
To jest za klocek.
O, i patrz, zrobiłem drabinkę im teraz.
No do góry.
Jaką drabinkę?
No co im?
Marta.
Nie, nie rozumiem.
O!
Do góry.
Ty, to jest huśtawka.
A tutaj nie most trzeba, nie mostu trzeba zrobić?
To jest huśtawka.
A na chuj nam ta huśtawka.
Patrz, już ci pokazuję. Teraz to trzeba złapać jakoś.
Za gruby.
Zrzucić to na dół? Nie.
Patrz. Można się tak wyhuśtać i się wypierdolić z mapy. Czaisz?
Aha, no, no, no.
Ruszaj dupę, furasie.
Dobra, chuj. Trzeba to rozhuśtać. Jeszcze trochę.
Puść czapkę jeszcze, puść czapkę.
I teraz.
Dobra, już rozbite i ja wyskoczę teraz.
Dobra, jest git. Rozbiłem.
Pięknie.
Jak stąd kurwa wyskoczyć? O.
O.
Na siłę.
Dziś my jesteśmy zajebiści po prostu.
Dobra, mamy kamień do rozjebania.
Dobra, ja już lecę jak coś, ja już będę lecieć, więc albo grajcie dalej, albo cała reszta wie co robić, wiecie co robić.
Ale zostawcie lajka, zanim to...
Was znajdę, kurwa.
Trzeba wyciągnąć to gówno.
Dobra, to
Siema.
Dobra, nara.
Czekaj, otwieram. O.
Dobra, to ja bym zakończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie lajka. Kolejny raz i suba i bijcie na nasz kanał.
Wbicie na Face'a, wbicie na Instagrama, wbicie na Twitcha Kxagiego, bo się dzielnie zwyzymy czasami.
No właśnie, właśnie. No, trzymajcie się do następnego. Yo.
Siema.